Monodram Nazywam się Barbara w wykonaniu Barbary Gwóźdź otworzył uroczystą galę podsumowującą 10. edycję Barbórkowego Konkursu Poetyckiego. Konkurs ten na stałe wpisał się w kalendarz kulturalnych wydarzeń w Rudzie Śląskiej i cieszy się niesłabnącym zainteresowaniem poetów nie tylko ze Śląska, ale także z całej Polski.
Święta Barbara jest patronką naszego miasta. Nasze miasto cięgiem jest takim najbardziej górniczym miastem w regionie. No i już praktycznie, no prawie przeszło 9 lat temu powstał taki pomysł, co by jakoś uhonorować, upamiętnić i Świętą Barbara, i ta śląsko nasza górniczo robota na grubie, i jakieś takie tradycje górnicze w postaci takiego konkursu poetyckiego. No i akurat jest już 10. edycja jubileuszowa.
W Bielszowickim Domu Kultury zebrali się uczestnicy konkursu, by poznać efekty prac jury i wysłuchać najlepszych wierszy. Warto dodać, że do konkursu można było nadesłać wiersz zarówno w gwarze śląskiej, jak i pisany językiem literackim. Jubileuszowa edycja poetyckich zmagań nie tylko przyciągnęła rekordową ilość uczestników, ale także miała swe odzwierciedlenie w artystycznym poziomie prezentacji.
W ocenie jury, znaczy nie tylko mojej, ale wszystkich członków jury, poziom tych wierszy był na wyższym poziomie niż w poprzednich edycjach. Także tu się jury cieszy i mam nadzieję, że uczestnicy się cieszą, że w dość silnej obsadzie 18 osób wzięło udział, startowali w tym turnieju. Jeżeli chodzi o ciekawość, no tematyka jest już zadana wcześniej, gdyż głównym leitmotywem jest Barbara, Barbórka, Święta Barbara, Barbara jako taka, patronka miasta, górnicy, Ruda Śląska. Także jest to temat bliski nam tutaj w Rudzie Śląskiej, ale trzeba powiedzieć, że uczestnicy konkursu nie wywodzą się tylko z Rudy Śląskiej, ale również spoza miasta.
Podobnie jak w latach ubiegłych jury przyznało 4 równorzędne wyróżnienia, które powędrowały do Beaty Kalińskiej z Cieszyna, Jadwigi Bol z Gierałtowic, Wojciecha Kołodzieja z Kielc oraz Urszuli Pilny z Rudy Śląskiej. Główną nagrodą uhonorowano Krzysztofa Kokota z Nowego Targu za Biały Wiersz.
Nie spodziewałem się, ale bardzo chciałem wygrać ten konkurs. Startuję już wielokrotnie. Były niższe stopnie nagród. Ja utwór zatytułowałem Biały wiersz. Coś zupełnie przewrotnego do górnictwa, prawda, który kojarzy się z czarnym węglem. I wiersz jest istotnie biały, bez rymów, ale też w tonacji słów czerni i bieli. I jeszcze, żeby było inaczej, to jest to tak jakby opis snu. Coś się dzieje, coś się dzieje, potem jest przebudzenie i stwierdzenie, no, czy lepiej iść do pracy, do tej czarnej pracy, czy lepiej napisać biały wiersz. Tak to sobie Skomponowałem, no i wysłałem takie coś. I jest nagroda. Święta Barbara to jest temat, brutalnie mówiąc, bardzo wyeksploatowany po górniczemu, albo oklepany i tutaj trzeba coś zupełnie innego napisać, żeby ten wiersz wzbudził w jury jakieś zainteresowanie. I tak obmyślałem to, tak obmyślałem i tylko się bałem, że nie napisałem gwarą śląską, że to może zdyskwalifikować, ale okazuje się, że nie.
Śnieg. Zabieliły się hałdy jak negatywy. Mgła poprawia makijaż nowego dnia. Czarne ptaki łakną ciepła w oparach powietrza z szybu wentylacyjnego. Kobieca ręka sypie drobiny soli na sznity ze smalcem. Trzeba iść. Zaraz zabuczą. W cechowni drży u stóp bityńskiej panny płomyk górniczej lampki. Czuwa czy drzemie pusty hak w markowni. Tupot kroków na spągu, konie o mglistych oczach. Szczęść Boże. Migają białe hełmy. Oddychaj głęboko. Do windy. Budzik. Zamułka jawy ze snem. Może jednak nie zjeżdżać. Lepiej pisać biały wiersz o górnikach. Wiersze są troszeczkę nostalgiczne, trzeba przyznać. Prawie wszystkie. Nawet choć gdzieś tam jest jakaś nutka uśmiechu, to jednak taka z tą łezką, z obawą. No coś w tym jest. No, czasy mają odbicie na poetów, a poeci odbijają to w poezji. Nie może być inaczej.
Laureaci Barbórkowego Konkursu Poetyckiego oprócz pamiątkowych dyplomów i upominków otrzymali także figurki świętej Barbary.